Z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Duch i oblubienica mówią: przybywaj. I słuchający niech mówi: przybywaj. Spragniony niech przychodzi. Ktokolwiek chce, niech weźmie za darmo wody życia. Oblubienica to znaczy Kościół. Duch, Duch Święty i Kościół mówi do swojego oblubieńca, do Chrystusa: przyjdź, Maranata, przyjdź, Panie. W ostatnich odcinkach mówimy sobie o tym, jak chodzić w obecności Bożej. Mówiliśmy o tym, że można chodzić na sposób falowania, na sposób promieniowania. Odsyłam do poprzednich odcinków. Dzisiaj chciałbym skupić się na temat pragnienia. Pragnienie jako coś, co może nam bardzo mocno pomóc w tym kroczeniu za Panem Bogiem. Jest w Kościele taki przykład osoby, która przez pragnienie bardzo chciała wyjechać na misję. Mowa o świętej Teresie z Lisieux, popularnie zwanej od Dzieciątka Jezus. Ona została patronką misji świętych, mimo to, że całe życie prawie spędziła w klasztorze klauzurowym, a więc takim zamkniętym. Jak bardzo musiało w jej sercu to pragnienie cały czas przebywać, że ostatecznie zostało to pragnienie niejako docenione przez Kościół i uznana została przez Kościół katolicki za patronkę misji świętych. Jest też takie porównanie, które gdzieś wyczytałem, czy odsłuchałem bardziej w internecie od jednego z ojców. Zresztą polecam bardzo mocno ten temat, też komentuje ojciec Błażej Sekula w swoim wywiadzie w internecie. Też mówi o falowaniu, promieniowaniu. Od niego tak naprawdę zaczerpnąłem te myśli. On stosuje też takie porównanie o jeżeli można zgrzeszyć ciężko przez pragnienie, to o ile bardziej można wiele dobrych rzeczy dokonać przez rodzące się w sercu pragnienie. Sam jestem przykładem tego, że Pan Bóg bardzo mocno przemawia do mnie przez rodzące się w sercu pragnienia i wiele dzieł, które w tej chwili wykonuję, czy wspólnie, czy w ekipie, czy indywidualnie, jest owocem tego, co Pan Bóg włożył w moje serce.
Chciałbym dzisiaj zostawić Ciebie i siebie z takim pytaniem, czy pielęgnujesz w sobie pragnienia, które są dobre? I czy rozeznajesz, które pragnienia w sercu pochodzą od dobrego Ducha, tak, czyli od Ducha Świętego, a które są złe i czy je odrzucasz, te złe? Bo to jest też kwestia dotycząca rozeznawania, a rozeznawanie i słuchanie jest bardzo istotne w takim kroczeniu za Panem Bogiem. Niemniej dzisiaj, kiedy jesteśmy przy temacie chodzenia w obecności Bożej, zapraszam Cię do tego, aby również przez krótkie tak zwane akty strzeliste, czyli krótkie modlitwy w ciągu dnia, przypominać sobie o tym pragnieniu kroczenia za Panem Bogiem, czyli w krótkich aktach strzelistych, tak jak tutaj czytaliśmy dzisiaj w Apokalipsie, przyjdź. Panie Jezu, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. To nas bardzo mocno ukierunkowuje na to, co najważniejsze, na relację z Bogiem, z Trójcą Świętą. Dzięki za dzisiaj. Zapraszam do kolejnych filmików i trzymajcie się mocno Słowa Bożego. Zostawiam Was z cytatem. Pa.